Witaj na podcaście na temat ciała, emocji i terapii. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym opowiedzieć o pierwszym z czterech kroków w empatycznej komunikacji, czyli obserwacji. Obserwacje w kontakcie z drugim człowiekiem, w empatycznym kontakcie z drugim człowiekiem, służą temu, żeby stworzyć taką wspólną rzeczywistość. Miejsce, w którym nikt nie powie, że to, o czym mówimy, jest nieprawdą, to, co obserwujemy. A zarazem też pozwala zdystansować się, zadbać o nasz kortyzol, hormon stresu, dystansować się od danej sytuacji. Bo ta obserwacja może dotyczyć komunikacji z drugim człowiekiem, ale także naszej wewnętrznej komunikacji. Więc w obserwacji skupiam się na tym, co widzę, co słyszę, co ktoś, co, co mówię sobie, co mówię do kogoś. Staram się ustalić fakty. I wydaje się to być bardzo proste. W praktyce jednak wcale takie nie musi być, bo bardzo często niestety pojawiają się interpretacje, które nie są obserwacją, które nie są faktem. I gdy w moim komunikacie, w moim zdaniu są takie słowa jak ciągle, znowu, zawsze, nigdy, nie są one obserwacją, takie zdania z takimi słowami. To jest interpretacja. Więc warto na to zwrócić uwagę, czy ja naprawdę mówię o fakcie, czyli na przykład o tym, co może zarejestrować kamera, zobaczyć, usłyszeć, czy ja tam dokładam swoje interpretacje tego. I bardzo często zdarzają się też zdania, które teoretycznie można powiedzieć, że są obserwacją, ale mogą być tam takie ukryte prośby. Czyli na przykład śmieci są pełne. Kosz na śmieci jest pełen. I czy to jest tylko obserwacja? Czy ktoś to mówi tylko po to, żeby powiedzieć o tym fakcie? Czy jest tam na przykład ukryta prośba? Prośba na przykład idź wynieś śmieci. Albo inny komunikat podobny, dawno nie byliśmy w kinie. Czy to jest obserwacja? Z jednej strony tak, ale czy tam jest ukryta jakaś prośba? Warto też i na tym się skupić. I oczywiście o prośbach będziemy mówić, bo to będzie czwarty z tych czterech kroków, więc za kilka odcinków pojawi się taki podcast, ale teraz skupmy się na obserwacji.
I zwracaj uwagę w swoich komunikatach, czy w nich pojawia się obserwacja, czy pojawia się jakiś osąd. Bo ty nigdy, bo ty zawsze, bo znowu. I tak samo jeśli ktoś mówi coś takiego, postaraj się wychwycić i zapytać, co tam jest czystą obserwacją, bo to też zmienia poziom komunikacji. To tyle o tym pierwszym podstawowym kroku do empatycznej komunikacji. Jeśli masz ochotę poznać więcej w praktyce, zapraszam Cię na Festiwal Dobrych Relacji w czerwcu, jedenastego dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w Gdańsku. Dwa dni, dziewięciu prelegentów. Pierwszego dnia odbędą się wykłady, drugiego dnia na trzech salach warsztaty. Zapraszam, link do festiwalu znajdziesz w opisie festiwal dobrych relacji kropka p l. Dzięki, do usłyszenia.